Siemka, także dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem odnośnie testów szóstoklasisty. W tym filmiku będę ciągle, ciągle gadać, także jeżeli ktoś lubi taką gadaninę i lubi mnie słuchać, to zapraszam oczywiście do oglądania, a jeżeli nie, to zapraszam Was na inne moje filmiki i tak, także zaczynajmy. A może od stresu, który towarzyszył mi dzień wcześniej. Starałam się go jakoś tak zlikwidować i się nie martwić tymi testami, bo wiadomo, to też nie jest jakoś tak mega, mega ważne. Także e, ja ten stres zniwelowałam oglądaniem filmików tak naprawdę. I ja ciągle sobie oglądam jakieś tam filmy, filmiki, także zrobiłam sobie taki luźny dzień. E, polecam się tak wyluzować właśnie i nie, nie myśleć o tym, bo e, chłopacy oczywiście mogą grać tam w gry, nie wiem, oglądać też jakieś gry typu Resi, Stew. Polecam wam też gdzieś wyjść e, z koleżankami, kolegami na pizzę, do kina, żeby się po prostu odstresować, żeby o tym nie myśleć, bo myślcie sobie o tym tak, że jeżeli będziecie się stresować, to nie napiszecie tych testów, a jeżeli nie napiszecie testów, to nie pójdziecie do gimnazjum. E, wiadomo, to nie jest prawda, bo przejdziecie do tego gimnazjum, ale tak sobie wyobraźcie, tak sobie postanówcie, że jeżeli będziecie się stresować, to nic z tego nie będzie, napiszecie najgorzej w życiu, więc musicie się zmobilizować i tak dalej, żeby wyszło wam jak najlepiej. I e, ja się akurat tak nie mobilizowałam, ale ja właśnie tak się odstresowywałam, siedziałam, oglądałam jakieś filmiki. Kolejny dzień to e, drugi dzień, czyli w zasadzie już dzień tych testów, e, bo my teraz mamy nową formułę, mamy angielski i polski, więc też jest trochę teraz inaczej niż było w zeszłym roku. I polega to na tym mniej więcej tak, my mieliśmy zbiórkę o ósmej piętnaście, na jednym segmencie były wszystkie cztery klasy, bo mamy w szkole cztery klasy, e, więc była taka zbiórka i tam mieliśmy na tym holu właśnie cztery sale, tam jest pięć sal, ale w czterech byliśmy i każda klasa miała swoją salę tam jakby na jednym segmencie, żeby też nie hałasować po, po tej szkole, chociaż tak nikogo nie było, bez sensu. Ciągle, cały czas będę teraz mówić, nieważne. W każdym bądź razie, czy w każdym razie, e, my tam siedzieliśmy do ósmej, bodajże chyba trzydzieści. O ósmej trzydzieści wyszliśmy i my na jednej sali byśmy się nie zmieścili. I my mieliśmy jedną wielką salę gimnastyczną i drugą małą salę. Na tej małej sali siedzieliśmy my, nasza klasa, bo ja jestem w klasie D, więc ostatnia literka. No to wiadomo, że tamte pierwsze trzy były na tej wielkiej sali, a my byliśmy na tej małej. I powiem wam, że ja bardzo chciałam, żebyśmy pisali znowu na tej małej, bo na próbnej była mała. I jest, powiem wam, że o wiele wygodniej moim zdaniem, bo jeżeli mamy angielski na przykład, to potem to echo nie jest aż takie wielkie i w ogóle wszystko da się usłyszeć. I jakoś wolałam tak być sama, a nie czuć na sobie wzrok innych też osób.
Więc się o wiele lepiej czułam właśnie na tej małej sali. Mieliśmy wejście tak, a tamta klasa, tamte klasy miały tak, więc oni szli tu, my szliśmy tu, więc oni tutaj tak byli rządkiem i w ogóle i nam trochę to przeszkadzało. No ale my wyszliśmy sobie tak boczkiem. Stała tutaj pani, może tak będę pokazywać. Jedna stała tutaj pani przy drzwiach, druga pani stała trochę w środku, później był też pan, bo nauczyciele się musieli zmieniać. Więc tak, i tutaj ogólnie stał nasz wychowawca gdzieś. I potem w sali była jeszcze jedna pani, więc były w zasadzie trzy panie. Jedna pani mm, tam stała i dawała nam PESEL, druga losowała nam numerki, a trzecia mm, a trzecia koperty. Tak, a trzecia koperty. Także to mniej więcej tak wyglądało. W kopertach były naklejki na testy i w ogóle. E, tamte karteczki takie to był PESEL, kod ucznia, imię i nazwisko, e, data urodzenia, no i miejsce urodzenia. E, a no, a te numerki, no to my losowaliśmy właśnie sobie miejsca. E, było to tak, że jedna osoba szła po testy. E, na próbnych ja szłam, pani mnie na próbnych wybrała, no więc teraz tak, pani stwierdziły, że dobra, to jak już ktoś wie, jak tam jest, to mnie znowu wzięły. I ja tam poszłam i to było takie uroczyste takie wręczenie, bo też w drugiej sali była Marysia, którą serdecznie pozdrawiam i piszą do mnie na Facebooku. I e, Marysia. E, I ja poszłyśmy tam do pani dyrektor, pani, z panią dyrektor, ja i Marysia poszły, no jeszcze z nauczycielkami. Poszłyśmy tam e, do takiej, po, do, poszłyśmy po te testy, które były w sejfie. I e, potem pani dyrektor nam to wszystko rozdzielała i tak dalej i potem poszliśmy do sali. E, no i panie nam tam wręczali, były takie naklejki, które trzeba było przedrzeć. I e, właśnie to mniej więcej tak wyglądało. My mieliśmy na polskiej matematykę osiemdziesiąt minut, więc y, dużo, niedużo, mało i w ogóle tak, no zależy dla kogo. Osoby z dyslekcją i tam z innymi właśnie tak, tego typu, e, to e, miały sto dwadzieścia minut, czyli oni mieli równe dwie godziny, my mieliśmy godzinę dwadzieścia. Potem jeżeli chodzi o taką organizację, to mieliśmy przerwę około tam godziny, potem poszliśmy znowu na salę, wyglądało to mniej więcej tak samo, znowu losowaliśmy miejsca. Mieliśmy angielski, angielski był puszczany z nagrania yy, i były zadania głównie yy, zamknięte, nie było żadnego, że trzeba było coś pisać. Większość było, na, cztery zadania były chyba na słuchanie, a yy, jedenaście było takich, że trzeba było coś tam pozaznaczać. Było to banalnie proste, śmiem twierdzić, że wszystkie te zadania i te testy były o wiele łatwiejsze, znaczy no może nie o wiele, ale były łatwiejsze od tych testów próbnych, więc z tym się też nie ma co stresować. Osoby z dyslekcją miały osiemdziesiąt minut, a my mieliśmy czterdzieści pięć. Jeżeli chodzi o tam jeszcze po testach, kto będzie szedł po te testy, na angielskim też szłam.
Potem jeszcze na końcu ta osoba, która brała testy, znaczy która szła po testy, musi być świadkiem, że te testy są chowane do bezpiecznej koperty, musi się podpisać, że była tego świadkiem. I ja się właśnie podpisywałam i tam musiałam patrzeć, jak panie liczyły, musiałam być tego wszystkiego świadkiem. Także potem zaczęły się gadanina, jak było w tym zadaniu, jak było w tym zadaniu, o czym napisać wypracowanie, czy to było dobrze, czy to było źle, ile wam wyszło w dwudziestym trzecim z matematyki, ile, ile wam wyszło w dziewiątym z polskiego i w ogóle takie różne pytania. Także typowa gadanina po sprawdzianach, czy właśnie po tych testach. Zawsze chyba tak jest. Nie wiem, czy u was, u was tak jest, ale potem my z dziewczynami stoimy w szatni i się ciągle konsultujemy po tam sprawdzianach czy kartkówkach, czy to było tak, czy to było tak, czy to jest dobrze, czy to jest źle. Jeżeli chodzi o zadania, mieliśmy wypracowanie. Było to opowiadanie e, Tajemnicze pudełko. Ja byłam zakochana po prostu w tym zadaniu, ponieważ ja uwielbiam opowiadania, uwielbiam pamiętniki, uwielbiam uruchamiać swoją wyobraźnię, więc e, jeżeli kogoś interesuje, napisałam o pudełku, że pojechałyśmy z moją przyjaciółką do moich dziadków, babcia przedstawiła tam nas, nas ciasteczkami, e, potem oprowadziłam po sypialni, dziadek nam opowiedział historię wyboru farby fioletowej czy coś takiego. Potem poszliśmy na strych, no i tam o naszą uwagę przykuło tajemnicze pudełko. No i tam w skrócie tam w środku były zdjęcia pierścionki i naszyjniki. Także takie mniej więcej opowiadanie napisałam. Polskiego miałam dwa błędy z polskiego. Tak. Bo w jednym zadaniu miałam, e, tam jeżeli ktoś będzie, jeżeli ktoś pisał, to będzie wiedział, jeżeli, o co chodzi. Jak był komiks, to było tam zadanie, co ten Zeuxis wyrażał. Zaznaczałam najpierw lekceważenie, potem oburzenie, a okazało się, że poprawne było lekceważenie, ale już nie mogłam zmienić. E, błąd miałam jeszcze, bo tam była prawda, fałsz, coś tam było, że w starożytnej Grecji ceniono jakieś tam obrazy, coś takiego, to tu miałam e, w tym zadaniu prawda, fałsz, a powinno być prawda, prawda, więc miałam takie dwa błędy. E, myślę, że to i tak jest bardzo dobrze z matematyki, nie miałam żadnego błędu, na szczęście, i jestem z siebie bardzo, bardzo dumna. Piszcie mi w komentarzach, jak wam wyszło, e, jak wam poszło i tak dalej. Z matematyki były zadania trzy otwarte. Jeżeli chodzi o właśnie o te zadania, to dla mnie dwa były na poziomie czwartych i piątych klas. Ja byłam w szoku, że takie zadania w ogóle łatwe mogli nam zrobić, bo my jesteśmy w szóstej klasie i w ogóle, no ale no, no... Jeżeli chodzi o zadanie to pierwsze, otwarte oczywiście, polegało ono na tym, że e, był diagram. Na tym diagramie była liczba es em esów wysłanych przez Wojtka w danym dniu. W sobotę i w niedzielę były es em esy darmowe.
Mieliśmy obliczyć, ile zapłacił w danym tygodniu za wszystkie S M S, więc wystarczyło to pododawać i pomnożyć, albo najpierw pomnożyć, a potem to pododawać. I dla mnie to zadanie było banalne. Jeśli chodzi o wynik, to było to siedem dwadzieścia zeta. siedem dwadzieścia złotych. Zadanie drugie było ze skalą. Skala była też bardzo prosta. W tym zadaniu mieliście taki, takie odcinki, one były połączone takim jakimś takim dziwnym kształcie. I mieliście napisaną skalę i trzeba było obliczyć, jaka jest planowana trasa wycieczki w rzeczywistości. Więc też zadanie było bardzo proste. Zadanie trzecie, otwarte, to było takie już na poziomie bardziej, powiedziałabym, właśnie klas szóstych, bo było objętość, yy, która była dopiero w szóstej klasie. A właśnie najbardziej z tych wszystkich takich pola objętości i tak dalej, to właśnie najbardziej lubię objętość. Także e, mi to zadanie też dobrze poszło, tak nie chwaląc się, no bo tutaj nie ma sensu się chwalić, chciałabym wam bardziej przybliżyć te testy i w ogóle. I e, zadanie było, było podane, była narysowana skrzynka i e, wymiary i trzeba było obliczyć objętość. Zrobili nam, poszli na łatwiznę, bo e, wiadomo, jeden decymetr sześcienny e, to jeden litr. Więc też w, tam długość, wymiary podali nam właśnie w decymetrach, żeby było nam łatwiej i trzeba było właśnie obliczyć objętość skrzynki. Podane było, że skrzynki były cztery, także trzeba było obliczyć po prostu ta objętość tych czterech skrzynek razem. No i trzeba było, pani, tam było zadanie, że ile pani Basia chyba musi kupić e, worków z ziemią dwudziestolitrowych minimum, żeby zapełnić wszystkie skrzynki, także wystarczyło to trzydzieści dwa podzielić na dwadzieścia plus sześć przecinek sześć albo sześć reszta dwanaście, różnie było. W szacowaniu to było siedem. Tak moim zdaniem, tak podsumowując, testy były bardzo łatwe, łatwiejsze od tych próbnych i e, ja daję łapki w górę, bo jestem bardzo, bardzo z siebie dumna i zadowolona. W ogóle tak, że tam angielski to nie ma zbytnio co tam gadać, bo mieliście zaznaczyć, że na przykład powiedzmy było zdanie i mieliście zaznaczyć, e, było sytuacja, że na przykład kolega pyta się, o której wrócisz do domu albo co dzisiaj robisz i tam było tekst pod, po angielsku i trzeba było wpisać literkę, który tekst by pasował do tej sytuacji. Życzę Wam powodzenia na zapas, na przyszły rok. E, Także jeżeli film Wam się spodobał i lubicie moją gadaninę, to oczywiście dawajcie kciuki w górę, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!